Jeżeli po obejrzeniu tego filmu spotkacie sąsiada i będzie wam się żalił, że no ja niestety nie mam, żeby dziecku kupić Snickersa, to macie prawo dać mu w mordę. Chce się żyć. Tak, po obejrzeniu tego filmu zdecydowanie chce się żyć. Ale nie mam zamiaru wyważać drzwi otwartych, bo nie o to chodzi. Film, yy, pewnie jak wiecie, świetny, mnóstwo nagród i tak dalej. Główny bohater w tej roli, yy, Dawid Ogrodnik, jest osobą chorą, jest osobą upośledzoną umysłowo, na razie tak mówię, spokojnie.
Pani lekarka, z którą układaliśmy klocki, powiedziała, że jestem rośliną.
I takie jest jego życie. Po prostu siedzi sobie, ma porażenie kończyn,
Jego mózg nam pracuje, nie widzi pani? To jest roślina.
Rośliny nie bawią się klockami.
siedzi sobie na, na kanapie, nie chodzi, porusza się, yy, raczkując, można by powiedzieć, yy, w cudzysłowie na, na, na plecach.
No nie będzie pani miała z nim porozumienia nigdy. Chciałbyś mi coś powiedzieć?
No i tam pokazane są jego perypetie, co się dzieje, jak dorasta i tak dalej, i tak dalej.
Chciałbyś powiedzieć, że mnie kochasz. Żebym ja cię mogła zrozumieć.
Nie będę zdradzał fabuły, ponieważ yy, ciężko było naprawdę powiedzieć cokolwiek, żeby nie spalić wszystkiego.
Nie ma sensu go męczyć. Trzeba się pogodzić.
Powinna go pani oddać, są takie specjalne ośrodki.
Nie podobało mi się tu. Czekałem, aż nadejdzie moja wielka chwila, gdy pokażę wszystkim, jaki jestem.
Film jest podzielony na rozdziały i w sumie dopiero tak na końcu domyślamy się, orientujemy się, co te rozdziały ma, miały na celu, co one pokazywały. Dodatkowo nie spodziewamy się tego po takim filmie, ale jest rewelacyjny humor. Po prostu główny bohater, no, czapki z głów, świetnie, naprawdę humor jest fajny, nienachalny, nie jest w żadnym wypadku wulgarny, no bo być nie może oczywiście, ale ogląda się go bardzo fajnie, miło i chciałbym się powiedzieć serdecznie.
Jedzenie też się ślini. I jeszcze merda ogonem. Nie było z nim kontaktu.
Oczywiście mamy kilku bohaterów, którym życzymy źle, bo, bo są wredni dla, yy, dla Mateusza, jeżeli dobrze pamiętam.
I oto nadeszła chwila, na którą tak długo czekałem.
To tak, oczywiście, mm, tam coś się im przydarza, no bo tak musi być. Co mnie w sumie urzekło i w sumie zmusiło do refleksji jest to, że film jest oparty o faktach. Bo na końcu rzeczywiście mamy pokazanego Dawida oraz y, osobę pierwowzór literacki, chciałoby się rzecz. I to, jak Ogrodnik odtworzył te wszystkie ruchy, całą tą po prostu jego mimikę, no to jest po prostu coś pięknego. Jest coś pięknego i dostał nagrodę za to. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy i tylko żeby tak dalej się rozwijał.
Nie ma szans. Dobrze jest.
Jest taka jedna scena w tym filmie, kiedy oglądam i a boli na sam widok. I tak, tak jest w Polsce, że no, pewnie nie tylko zresztą w Polsce, że jak się czegoś boimy, to jest B, to jest F, no to normalnie musimy to podejść od razu ciach z kałasznikowa zaszczelić i bo żeby nie było inaczej. Nie, nie.
Klocki powiedziała, że jestem rośliną.
Postąpiliście lekarze, to akurat do lekarzy albo do opiekunów w
Widzi pani, to jest roślina.
No ale rośliny nie bawią się klockami.
tym w, w, w zakładzie, w tym, w tym momencie. Bardzo, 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 mm, bardzo brzydko.
No nie będzie pani nieporozumienia nigdy.
Co jest fajne i w sumie nie, nie często zdarza się w polskim kinie, bo chyba w sumie tak na teraz kojarzę chyba tylko Job oraz Nic Śmiesznego.
Chciałbyś mi coś powiedzieć? Chciałbyś mi powiedzieć, że mnie kochasz. Żebym ja cię mogła zrozumieć.
Yy, przełamanie czwartej bariery, czyli czwartej ściany, czyli chodzi o to, że narrator, główny bohater zwraca się bezpośrednio do nas.
Go pani poznać, są takie specjalne ośrodki.
Nie podobało mi się.
Wie, że my jesteśmy widownią, wie, że yy, to jest film i tak dalej.
Czekałem, aż nadejdzie moja wielka chwila, gdy pokażę wszystkim, jaki jestem.
I to w tym filmie naprawdę służy, pomaga, fajnie jest zrobione.
Cześć Anka, jestem Mateusz. Fajna z ciebie dziewczyna.
Jak mówię do niego, to on reaguje. Rozumie mnie. To zupełnie jak mój pies. Jak mu pokazuję miskę z jedzeniem, to też się ślini.
Czyli film nie nudzi, bo nie nudzi, nudzić nie może.
Jeszcze ma Czasem
Temat ma świetny, rewelacyjny. Szkoda, że na przykład taki film nie był naszym kandydatem do Oscara.
Stoję.
To bodajże był rok ubiegły albo dwa lata temu, więc yy, z tego co kojarzę, chyba Wajda wysłał Wałęsę.
Przez dwadzieścia sześć lat nie było z nim kontaktu. Chciałeś powiedzieć zła? Nie roślina.
Ja byśmy wysłali, wydaje mi się, ten, bo filmów jest mnóstwo na całym świecie.
I oto nadeszła chwila, na którą tak długo czekałem.
Wystarczy przypomnieć chociażby Rainmana z rewelacyjnym Dustinem Hoffmanem. Wiem, oczywiście inny film, inny kaliber, ale tutaj jest, chodzi o to, że kaliber aktorski, moc aktorska jest świetna, jest, film jest świetnie zagrany, dobrze, naładowany energią i poza tym jest fajna fabuła. In plus zaskakuje mnie i to naprawdę w tym momencie przyznaję się, że pierwszy raz, gdy zobaczyłem tego człowieka na e, ekranie, mowa oczywiście w, tele, w telewizji wtedy, w trzynastym posterunku, stwierdziłem, ja cię kręcę, co za chłam, co za syf. I potem z filmu na film człowiek się rozrasta, rośnie coraz większy. W tym momencie w filmach gra taki, że wow, ścieżkę wybrał fajną. U Smarzowskiego to jest w każdym filmie.
Dobrze jest.
Był w filmie Jesteś Bogiem. Tutaj jest naprawdę coraz... Arek Jakubik. Czapy z głów, nie tak dawno y, mówiliśmy, mówiłem o nim przy okazji filmu Kochanie, chyba cię zabiłem. I tam był fajny. Tutaj jest po prostu rewelacyjny. W roli ojca, który sobie lubi jednego za dużo wypić. Świetny, rewelacyjny. Reasumując, nie nudzi, ciekawy, fajny humor, musicie obejrzeć. dziewięć na dziesięć. I jest to naprawdę mój ulubiony film, polski film ostatnich lat, bo dawno, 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 dawno takiego fajnego kina polskiego nie widziałem. Skoro już poruszyłem temat Oscarów, które kilka dni temu miały swoje ukoronowanie, ciekaw jestem, żebyście mi napisali, który film, polski oczywiście, który był wysłany w ostatnich latach, żeby, no, żeby kandydował do nominacji do Oscara, uważacie za największą pomyłkę. Najlepszy nie, bo to wiadomo, że gusty w sumie są, chociaż może, możecie pisać też i o najlepszych, które Wam się wydaje, że były najlepsze i niestety Akademia skrzywdziła, nie dając Oscara, nie dając nominacji, albo które uważacie, że były największą pomyłką i po prostu po co my je tam wysłaliśmy, nie ma szans, żeby był zrozumiany i wiadomo było, że to już jest z góry sytuacja przegrana. Piszcie jak zawsze, wiecie, pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania i tak dalej, i tak dalej.
Cztery podstawowe recenzje będą zaraz, obejrzyjcie je. Zapraszam również na bloga, Facebooka, Twittera, Google plus, nie wiem, naszą klasę? <laughs> Chyba nie. Cokolwiek. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!